Okej, okay. Witamy Państwa serdecznie. Jesteśmy u Rafaela na bazie. czternaście cywilizacji przybyło przyglądać się, co się czyni dla człowieka. Zapraszamy do oczyszczenia z chipów programów i do laboratorium. To jest Suliman, hasło Asia. Zapraszamy. Simone przekazuje wizerunek. S U L I M A N.
S U L I M A N. Okay, gut, das ist ein grün-blauer Planet.
Zielono-niebieska planeta się ukazała.
Da ist eine Zivilisation.
I jedna cywilizacja tam doświadcza.
Da ist alles vorhanden.
Wszystkiego doświadczają. Negatywne, pozytywne, neutralne.
Von unserer Galaxis sind es vier weiter.
Cztery galaktyki oddziela tą planetę od Drogi Mlecznej. Jest na stole kryształowym, ukazał się.
Der Kristalltisch, der ist ja fast schon die Hälfte geschwächt.
No, yy, mocno zniszczona ochrona planetarna o połowę spłynęła z tej istoty. Zaczynają.
Auf der rechten Seite ist ein runder Chip.
Okrągły chip po prawej stronie mózgu.
Der ist aktiv, der hat mit Stress und Problemen zu tun.
Aktywny. Program stwarza sytuacje stresowe i problemy.
Dann ist ein dreieckiger Chip da, der ist nicht aktiv.
Trójkąt ściągnięty. Nie jest aktywny.
Ein runder Chip, der probiert sich gerade anzuschalten und das soll halt die Genetikfehler unterstützen.
Okrągły chip ściągnięty. Program zaczął się włączać i podtrzymuje zmiany genetyczne.
<clears throat> Dann ist noch ein ovaler Chip da, der ist nicht aktiv.
Owalny chip ściągnięty. Nie jest aktywny.
Auf der anderen Seite ist ein sechseckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Oś, y, sześciokątny chip ściągnięty po drugiej stronie mózgu. Nie jest aktywny.
Dann ist ein dreieckiger Chip da, der schaltet sich immer wieder aus und an und das soll dann halt Schmerzen verstärken.
Trójkąt ściągnięty. Program ruchomy ma i wzmacnia bóle fizyczne.
Dann ist ein runder Chip da, der ist nicht aktiv.
Okrągły chip nie jest aktywny, ściągnięty.
Ein dreieckiger Chip, <clears throat> der probiert sich gerade anzuschalten und das soll halt Schlafstörungen verursachen.
Trójkąt ściągnięty. Program zaczął się włączać. Zakłóca sen ten program.
Und dann ist noch ein kleiner ovaler Chip da, der ist nicht aktiv.
Mały owalny chip ściągnięty, to nie jest aktywny.
Die Ohren, da liegt ein ovaler Chip, der ist nicht aktiv.
Owalny chip między uszami ściągnięty, nie jest aktywny.
In der linken Augenhöhle liegt ein quadratischer Chip, der ist auch nicht aktiv.
Kwadratowy chip z lewego oczodołu ściągnięty, nie jest aktywny.
Auf dem Mund, im Mund, im, auf dem Gaumen liegt nochmal ein runder Chip.
Okrągły chip z podniebienia ściągnięty.
<clears throat> Der schaltet sich immer wieder aus und an und das soll dann halt das Immunsystem schwächen.
Program ruchomy ma. Jak się włącza, osłabia system immunologiczny.
<clears throat> Okay. Zwischen den Wirbel im Nacken liegt nochmal ein dreieckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Trójkąt z karku ściągnięty. Nie jest aktywny.
Auf der linken Schulter liegt ein runder Chip, der ist aktiv und der soll halt die komplette Muskulatur im Rücken verspannt.
Okrągły chip z lewego ramienia ściągnięty. Aktywny. I zakwasza muskulaturę na plecach.
Bis runter zu den Finger. Auf der rechten Hand ist nochmal ein ovaler Chip.
Owalny czyp z prawej dłoni ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Herz ist frei.
Na sercu nie ma nic.
Lunge ist frei.
Na płucach nie ma nic.
Leber, da liegt ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z wątroby ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Im Magen liegt nochmal ein runder Chip.
Okrągły czyp z wewnątrz żołądka ściągnięty.
Der ist aktiv und das soll halt die Verdauung stören.
Aktywny. Zakłóca e, pracę jelit.
Gedärme, da liegt noch ein quadratischer Chip.
Kwadratowy czyp z, z jelit ściągnięty.
Der ist aktiv und das soll halt äh, die Ma- äh, Darm, also Tätigkeit ähm, einschränken.
Aktywny. I o, ogranicza pracę jelit ten program.
Äh, Nieren sind frei, Blase ist frei,
Na nerkach nie ma nic. Na wątrob-, e, na pęcherzu nie ma nic.
Prostata, da liegt ein kleiner ovaler Chip, der ist nicht aktiv.
Mały owalny czyp z prostaty ściągnięty. Nie jest aktywny.
Hoden sind frei.
Na e, organach męskich nie ma nic.
In der rechten Hüfte liegt ein dreieckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Trójkąt z prawego biodra ściągnięty. Nie jest aktywny.
Auf dem linken Oberschenkel liegt ein ovaler Chip, der ist auch nicht aktiv.
Owalny czyp z lewego uda ściągnięty. Nie jest aktywny.
Knie sind frei, bis runter zu den Fußzehen ist auch frei.
Na kolanach nie ma nic. Do stóp zjechali nie ma nic. Rafael robi przegląd jeszcze raz.
Okay, Raphael hat nichts mehr gefunden.
Pościągane.
Jetzt schauen wir uns die Aura an.
I teraz aura jest sprawdzana.
Die Aura ist von außen mehr geschwächt wie von innen.
Z zewnątrz aura jest bardzo zniszczona. Złota energia odnawia całkowicie aurę.
Okay, jetzt ist wieder komplett die Aura.
Zrobione.
Jetzt kriegt er seinen Planetenschutz.
I ochrona planetarna owija tą istotę.
Er sitzt da, ist total hibbelig.
Usiadł na stole i jest taki, e, e, no, e, emocjonalny.
Nervös.
O.
Vesuvius beruhigt ihn jetzt gerade.
Wezus uspokaja go, musi się zneutralizować. Rafael wskazuje do laboratorium, mają przechodzić, zszedł ze stołu, idą.
Okay, jetzt gehen wir zum... Er liegt jetzt auf dem Marmortisch.
Położył się na stole marmurowym.
Das Scan ist beim kompletten Körper.
Skan wziął na miary
Man sieht den Knochenbau.
i ukazał się cały układ kostny.
Es sind vier äh, Teile von der Wirbelsäule, die aufgeblinkt sind.
Cztery rozbłyski na kręgosłupie. Te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Schultergelenke, wo aufgeblinkt sind.
Rozbłysnęły stawy ramienne, obydwa zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem. Wiki.
Jetzt sind es gerade die Kniegelenke, wo aufgeblinkt sind.
Kolana rozbłysnęły, zniknęły. Cicia.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man halt die Muskulatur.
I ukazała się muskulatura cała.
Die komplette Nacken- und Rückenmuskulatur ist aufgeblinkt.
Na karku i na plecach muskulatura zniknęła. <coughs>
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt sind's die Oberarmmuskulatur.
E, bicepsy rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt sind's drei Bauchmuskeln.
Trzy muskuły brzuszne rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die Sehnen und Bänder.
I ścięgna całego ciała teraz.
Die Sehnen und Bänder in den Händen sind aufgeblinkt.
W rękach ścięgna rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
<clears throat> Gut, jetzt sieht man halt die inneren Organe.
I teraz organy wewnętrzne.
Jetzt sind es sieben Teile vom Gehirn, wo aufgegangen sind.
Siedem rozbłysków na mózgu, te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die komplette Nebenhöhlen.
E, zatoki rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind's alle Lymphknoten gerade, wo aufgeblinkt sind.
Cały układ limfyczny rozbłysnął, zniknął.
Okay, gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sieht man den Herzkreislauf.
Teraz układ krwionośny.
Jetzt wird der komplette Herzkreislauf aufgebaut.
Bez serca cały układ krwionośny zniknął.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist ein kleiner Teil vom Herzen noch, wo aufgebaut wird.
E, mała część e, mięśnia sercowego znikła.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist der komplette Magen, wo aufgebaut werden.
Cały żołądek rozbłysnął, zniknął.
Okay, gut, es fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist auch der komplette Darm noch, wo aufgeblinkt ist.
E, jelita w całości rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist jeweils ein Teil von der rechten und linken Niere.
Obydwie nerki rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Das war's. Jetzt gucken wir uns das Nervensystem.
I teraz układ nerwowy się ukazał.
Das sind sieben Teile.
Siedem rozbłysków i te części układu nerwowego zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man das Haut und das Gewebe.
I teraz skóra się ukazała ze wszystkim, co pod skórą.
Und zwar, äh, das Haut und Gewebe wird praktisch der Oberkörper komplett.
E, rozbłysk skóry e, całego tułowia i to zniknęło.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Gut, das Scan ist weggefahren.
Skan podjechał do góry.
Er sitzt da, hat Tränen in den Augen.
Siedzi sobie. No, ma łzy w oczach. Jest bardzo wzruszony.
Ja. Bedankt sich gerade für allen.
Składa podziękowania u wszystkich.
Ja, jetzt verabschiedet er sich und er geht Richtung Portal.
Zszedł ze stołu. Żegna się. Zniknął w portalu. Cieszymy się, następna istota otrzymała pomoc na bazie u Rafaela. Zostań, zostańcie zdrowi. Zapraszamy Was też na bazę i kochani, namaste.